Witam Was, kochani, w komentarzu kolejnym i do dołączonego materiału dostaniecie link pod programem. Dokładam dawkę pozytywnej energii, ponieważ zmiany, które dzieją się w tej chwili na Ziemi, jak widać, nie są tylko właściwe dla naszej nacji, ale dla naszych braci ze Szwecji. Tam odbyła się konferencja znamienitych postaci, lekarzy, prawników, ludzi, którzy znają się na wielu różnych rzeczach i są niezależni przede wszystkim od systemu i zaczynają głośno mówić o tym, co się dzieje na świecie, o tym całym oszustwie, o tym, co chcą nam zrobić i jak temu przeciwdziałać. Więc powstała specjalna komisja do tego, aby móc rozstrzygać tego typu problemy. W końcu zaczęło się dziać to oddolnie, do czego ciągle namawiałem i nadal będę was namawiał, żeby nie tworzyć sztywnych struktur, ponieważ sztywne struktury są bardzo łatwe do opanowania przez system. Można na nie wywierać wpływy, można usuwać tych, którzy są niewygodni na samym szczycie, albo ich przekupywać, albo wręcz szantażować, jeśli jest czym. Dlatego tak istotne jest, żeby uczestniczyły w tym osoby, które są czyste, na których nie można takiego wpływu wywierać. Więc tutaj mamy do czynienia z pierwszym takim ruchem oficjalnym. Film trwa trochę długo, co prawda, i jest tam mnóstwo migawek ze spotkań w plenerze z ludźmi, gdzie nikt nie ma maseczki, gdzie otwartym tekstem mówi się o tym, co tak naprawdę się dzieje na naszym świecie. I teraz ja złapałem się na pewnym programie, który siedzi głęboko w głowie od dzieciństwa. Otóż występuje tam znany niemiecki lekarz, znany skądinąd z Londynu, gdzie go aresztowano, i ma takie typowo niemieckie rysy twarzy. Złapałem się na tym, że od dzieciństwa pokazuje nam się wizerunek Niemca o tych charakterystycznych, ostrych, kanciatych rysach twarzy i wmawia nam się, że to Niemiec jest naszym wrogiem, czy też jakiś inny krzyżak, Rosjanin, onuca i tym podobne rzeczy. Kochani, czas najwyższy złapać się na tym, tak jak ja się złapałem i zawstydziłem się, że ten program we mnie gdzieś głęboko siedzi. Tak jak inne programy mogą siedzieć natury rasistowskiej, No, jest całe mnóstwo tego. Należy zwrócić na to uwagę. Ja się pochyliłem nad sobą i w pewnym sensie duchowo zapłakałem nad stanem swojego umysłu, że jeszcze tam siedzi taki śmieć. Z tych śmieci czas najwyższy się wyczyścić, pozbawić się tych narodowościowych, mesjanistycznych treści. Jest dużo mądrych ludzi o różnych kolorach skóry, o różnych rysach twarzy, o różnych przekonaniach. Bądźmy ponad to. Przestańmy pielęgnować historię, której już nie jesteśmy w stanie odwrócić. Zacznijmy patrzeć na ludzi jak na ludzi, po prostu jak zwyczajnie na ludzi, którzy są tacy lub inni, ładni i brzydcy, mądrzy i nieposiadający wiedzy, ani może też inteligencji, ale to są ludzie, to są nasi bracia. Czas już na to spojrzeć z tego pułapu i pozbyć się tych podziałów. Tak piękną historię, jak zobaczyłem no, w tym linku, który wam podaję, wzruszyła mnie. Ja naprawdę nie mogłem usiąść. No, zresztą do tej pory, jak widzicie, mam problem z doborem słów, bo cały czas jestem w stanie wzruszenia i na bieżąco postanowiłem usiąść przed kamerą, żeby się podzielić swoimi odczuciami. To, co się tam wydarzyło, powinno się dziać w każdym kraju. Powinniśmy zacząć grupować się w luźne struktury, powoływać ludzi, którzy mają możliwość, autorytet i wiedzę przede wszystkim do tego, żeby głośnym nie sprzeciwić się przeciwko istniejącym porządkom, a właściwie braku porządku, bo to jest tylko pozór. Ten porządek, który nam się proponuje, on jest do tego, żeby nas całkowicie zniewolić. A ludzie, którzy nam to przyszykowali, przede wszystkim boją się prawdy. Więc jeżeli zgrupujemy trzy elementy jednocześnie, będziemy stać w tej prawdzie, głosić ją, bez względu na to, czy będą nas kasować, czy będą nas ignorować, czy ośmieszać. I jednocześnie nie będziemy nikogo atakować, czyli będziemy stali w tej miłości i wreszcie pozbędziemy się programów separacyjnych, i w odwadze, żeby to mówić, to wtedy dla nich jesteśmy to jak śliska ryba. Nie są w stanie nas przechwycić, bo nie promujemy przemocy, nie obrażamy nikogo, więc unikamy konsekwencji prawnych. To jest bardzo ważne. Jest mnóstwo w internecie ludzi, którzy mówią owszem prawdę, tylko co z tego, jak mówią to językiem na tyle kwiecistym, który nie jest w stanie zaakceptować człowiek, który cokolwiek miał wspólnego z kulturą. Oczywiście czasami inwektywa jakaś się wyrwie w emocjach lub dla zaznaczenia treści i ja to rozumiem, ale jeżeli jest to kierowane przeciwko człowiekowi, to pamiętajcie, że zawsze ten człowiek może zareagować i powiedzieć, no treści są niedopuszczalne, kasujemy ten kanał, zostałem obrażony, zostałem nazwany w ten czy w inny sposób. Więc unikajmy takich rzeczy. I co najważniejsze, to ta prawda. Jeżeli my mamy dostęp do takich głów, do takich wiadomości, jak zaprezentowali właśnie w Sztokholmie ci ludzie, to to są fakty, autorytety, liczby, z którymi trudno się pokłócić. Jeżeli będziemy stosować tylko prawdę, nie są w stanie nas ruszyć. Co prawda były próby i gdzieniegdzie się udało wprowadzenia takiego zakazu, czy też odpowiedzialności karnej za kwestionowanie autorytetów, ale nie ma żadnej dyskusji na ten temat. Żadnej publicznej dyskusji nie ma, a jeżeli są, to są to śladowe ilości. Zaczynają się pojawiać, więc to też traktuję jako to światełko w tunelu i sądzę, że powinniśmy więcej tych dyskusji robić i przekazywać je, te treści, nagrywać te programy i puszczać do ludzi, nagrywać na dyski, ponieważ one znikają bardzo szybko. Nastąpiła era w internecie nie tylko fejkowania, nie tylko hejtowania, tylko likwidacji prawdy. Teraz mamy do czynienia właśnie z cenzurą na taką skalę, która nigdy wcześniej nie została zastosowana. Przed każdym wielkim konfliktem, przed każdą próbą zniewolenia ludzkości, czy na mniejszą, czy na większą skalę, a mieliśmy do czynienia już z paroma takimi próbami, zauważcie, zawsze były stosy palonych książek.
Weźmy Związek Radziecki, Trzecią Rzeszę, wcześniej próby zatajenia wiedzy o naszym pochodzeniu, takie jak Wielka Biblioteka Aleksandryjska. To są też próby unicestwienia wiadomości o tym, kim jesteśmy tak naprawdę. No i ostatnia próba oczywiście, która w Iraku się odbyła, w momencie, kiedy ten konflikt udało się rozpętać możnowładcom tego świata, to pierwsze bombardowania odbyły się nie na obiektach wojskowych, nawet nie na obiektach strategicznych, tam gdzie przechowywana była woda, paliwa, żywność. Pierwsze bomby zostały zrzucone na, powiedziałem słowo, które wykluczy nam, no i tak to się właśnie nagrywa programy dla tych, którzy uważają, że sobie siedzę na stołku i tym sposobem zarabiam pieniądze. No właśnie, trzeba uważać na słowa. Ale powtórzę, pierwsze bombardowania odbyły się na zabytkach. Zabytkach, na których był zapis, skąd pochodzimy, w jaki sposób zostaliśmy przygotowani do roli niewolnika na tym świecie. Po to, żebyśmy nie wiedzieli o tym, bo jeżeli nie widzimy, nie wiemy, to wtedy nie jesteśmy w stanie tego zakwestionować. Natomiast tych dowodów jest wystarczająco jeszcze w pamięci starszych osób, w pamięci naukowców właśnie. I to trzeba pielęgnować. Dlatego namawiam was do tego, żeby sprowadzić sobie na wasze komputery, na wasze smartfony czy laptopy program do kopiowania, do zachowywania treści, które są ważne. Oczywiście byłoby mi miło, gdyby to były nasze programy, po to, żeby w razie takiego no wręcz ataku, czyli próby zdjęcia programów lub kanału, żeby te treści mogły się propagować. Jeżeli uważacie coś za ważne, sprowadzajcie na swój dysk. Dysk zewnętrzny kosztuje 150-300 zł i jest wystarczającej pojemności, żeby takie programy zachowywać. Rejestrujmy, zbierajmy wszystkie te zapisy, które są istotne, ponieważ komunikacja internetowa nie sądzę, żeby była aż tak bardzo zakłócona, żebyśmy nie mogli się kontaktować, ponieważ strzałem w stopę systemu było spowodowanie pewnej unifikacji całej ludności na świecie i do tego miał służyć internet. Jako wynalazek wojskowy Został wprowadzony do działań cywilnych, ale jako broń. I to też musimy zrozumieć, jak ta broń początkowo się rozwijała. Otóż założeniem było to, żeby zunifikować wszystkich i doprowadzić do braku różnic, ale nie dlatego, że my jesteśmy jednością, czyli ludźmi żywymi, tylko dlatego, żeby wprowadzić jednakową kulturę i jednakowy wzorzec zachowywania się, w tym także wzorzec podległości, uległości, a koniec końców niewolnictwa, czego symbolikę nam wprowadzono w postaci tych masek. Zresztą bardzo ładny przykład jest w tym linku, kiedy to pan siedzi w masce przy stole, która jest całkowicie wycięta, prawda? Sugerując jednocześnie, że ona również zabezpiecza przed wirusem, bazując pewnie na wypowiedzi tego niemieckiego lekarza, który opowiada, w jaki sposób rozmiar wirusa jest dopasowany do gradacji tej maski, dając przykład bramki futbolowej i muchy, która przechodzi przez te włókna. Ja podawałem wcześniej przykład montowania krat jako zabezpieczenia przed komarami. Oba te porównania mniej więcej będą zgodne z prawdą. Maska w żaden sposób nie zabezpiecza przed dostawaniem się tak drobnych elementów jak wirusy. Więc nie miejmy co do tego złudzeń, a ludzie, którzy o tym nie wiedzą, to rozmawiajcie z nimi, nie atakujcie ich, nie odbierajcie ich ataków, ponieważ oni zostali zmanipulowani przez wiadomości, których albo nie mieli czasu sprawdzić, albo nie wiedzą, jak sprawdzić, mimo dostępności internetu, albo niestety po prostu z lenistwa. To też jest test. Test, jak bardzo my powierzamy naszą wiarę, bo to już jest element wiary, czyli dogmat, który nie wymaga żadnego dowodu. Leci z telewizorni i ludzie to łykają jak pelikany, że to jest prawda. Podczas kiedy mają wypowiedź poprzedniego ministra zdrowia, pana Szumowskiego, który dziwi się, że ludzie noszą te maski. Temat stary, właściwie już z brodą można by było powiedzieć, ale powinniśmy te wypowiedzi nagrywać i pozwolić im obejrzeć i ustosunkować się do tego. Pomalutku budzimy się. To jest kula śnieżna i ona będzie narastać, system nie jest w stanie tego powstrzymać. Tak właśnie róbmy.
Zadajmy pytanie, czy zastanowiłeś się, czy sprawdziłeś? Proszę cię, sprawdź, jaka jest gęstość tej maseczki i jakich rozmiarów jest wirus. Tylko to, zajmie ci to minutę, łącznie z wyszukiwaniem. Rozmiar wirusa. Wpisujemy w Google. Gęstość siateczki, gęstość maseczki. Wpisujemy w Google. Porównujemy dwa rozmiary. Ktoś, kto skończył matematykę na poziomie podstawowym, powinien takie porównanie zrobić z łatwością. Więc rozmawiajmy z tymi ludźmi. Po prostu, będąc w całkowitym szacunku, będąc w prawdzie. Ja miałem niejednokrotnie takie pytania, wchodząc w miejsca publiczne bez maseczki, kiedy to pytano mnie o to, czy ja jestem jakoś specjalnie zwolniony, czy też nie, z noszenia, że mnie nie obowiązuje. Oczywiście była to bardzo delikatna pretensja. I ja ze spokojem i z uśmiechem, patrząc w oczy, mówię: proszę panią, proszę pana, ja miałem przyjemność skończyć klasę biochemiczną. Ja znam te rozmiary. To nie ma najmniejszego sensu. A ponieważ ta biologia była zawsze moim konikiem, ja miałem również możliwość sprawdzenia, co na tej masce w wyniku noszenia i wilgoci, wdychanego, wydychanego powietrza, osadzania się różnego rodzaju drobin, co tam naprawdę jest. I mówiąc o tym, rozmawiając jeszcze do tej pory, nie miałem takiego przypadku, żeby ktoś powiedział mi: nie, to bzdura jest, nie chcę tego słuchać. Słuchają, tylko trzeba to zrobić w odpowiedni sposób. Pamiętajcie o tym, że nie tylko treść jest ważna w naszych przekazach. Ważny jest również sposób, w jaki ta treść będzie podawana. Jeżeli będziemy to robić spokojnie, rzeczowo i bez elementu ataku, wzburzenia, to człowiek będzie skłonny tego wysłuchać. Dobrze jest dodać do tego: chcę, żebyś był zdrowy, chcę ci tę wiadomość podać. Czy chcesz ją przyjąć? Nie chcesz? Trudno, dobrze, ja pójdę sobie. Jeżeli chcesz, pomogę ci, wpisz to i to. I spróbuj to porównać.
Wracając do internetu. Internet jako broń natury manipulacji społecznej, właściwie socjotechniki, można by było powiedzieć bardziej precyzyjnie, miała za zadanie wyrównać zachowania ludzkie do pewnego standardu, wprowadzić jednakową kulturę, wprowadzić również elementy, które będą jednoczyć wokół jednego języka i jest to angielski. Mimo prób desperackich wprowadzenia Esperanto do społeczeństwa jako język jednolity do porozumiewania się, nie udała się ta próba, w każdym razie nie do końca. Natomiast język angielski jako język sztucznie stworzony, który ma pewne blokady myślowe w założeniu już konstrukcyjnym, stał się właściwie językiem ogólnoświatowym. Więc popatrzcie na to, w jaki sposób wymusza internet również tego typu zachowania. Co dalej będzie ujednolicone? Przy założeniu nowego porządku świata oczywiście musi być wszystko jednakowe, ponieważ wszystko musi być jednakowo zorganizowane na całym świecie. Więc wmówienie nam jednakowej religii, jakiegoś jednakowego dogmatu, to zaczyna się od dogmatu naukowego. Ta nauka, która jest prezentowana w mainstreamie, absolutnie jest podwaliną do tego, żeby wprowadzić jednakową religię. Dlaczego? Dlatego, że religia sama w sobie jest pewnym uproszczeniem. To uproszczenie nasze mózgi lubią. Dlaczego je lubią? No bo nie muszą się męczyć. Na podstawowe pytania religia odpowiada, czy też przykazaniami, zakazami, pewnymi poradami, w jaki sposób mamy się zachowywać, czego my kompletnie nie potrzebujemy. I wszystko jest oparte na dogmacie, czyli ty jako wierzący człowiek masz przyjąć. Inaczej w strukturze religijnej nie masz czego szukać. Jeżeli nie wystarczy ci to, że jakiś autorytet z ambony to ogłasza, to no masz możliwość sprawdzenia tego u wyższych autorytetów i tutaj przekierowanie jest do tak zwanego Słowa Bożego, pisanego zresztą ręką ludzką, co już jest wykluczeniem. I to trzeba zrozumieć. I tak samo wygląda nasza nauka. W tej chwili dochodzi do takiej sytuacji, gdzie nasza nauka jest tak zmanipulowana, że każe dosłownie nam wierzyć i szykuje nam zakazy, co będzie, jeżeli z tym trybem się nie zgodzimy. Możemy zostać uznanych za szaleńców i to już bardzo dawno zostało wprowadzone, na przykład w byłym Związku Radzieckim. Taki przepis był, funkcjonował i ludzi zamykano jako szaleńców w szpitalach psychiatrycznych. Dlaczego? Ponieważ oni nie zgadzali się z tym, co prezentowała linia władzy czy partii. W tej chwili mamy dokładnie to samo, tylko na skalę światową i wmawia się nam taki stek bzdur, który absolutnie nie jest do przyjęcia. Więc zwróćmy na to uwagę. Jeżeli stosuje się wobec nas broń socjologiczną, to żeby móc to starcie odeprzeć, ten atak odeprzeć, to musimy posługiwać się również danymi. Tych naukowców przybywa. Niemcy są świetni, Rosjanie są doskonali w tym, nie mają takich ograniczeń. Teraz widzimy, fala rozlała się na Szwecję. W Polsce tych telewizji alternatywnych jest wystarczająco dużo, żebyśmy mieli dostęp do wiedzy. Co prawda, no, zabiera się tym telewizjom możliwość zarabiania pieniędzy, tym samym utrzymanie studio. No, tak jak ostatnio VTV1 apelowało, że to już się zaczyna dziać. No dobra, byliśmy na to gotowi. Wiemy, że takie działania będą szykowane dla nas. Dlatego jeszcze raz powtarzam, nagrywajcie, rozsyłajcie. Nie przekonujcie do swojej racji. Zderzajcie ludzi z faktami i niech sami to ocenią. Krótko, z szacunkiem i ze spokojem i z miłością. I pozostawiam Was z tą myślą i z tym linkiem, żebyście mogli nabrać trochę optymizmu. Nie, nie wszystko jest stracone. Tak nie jest. Jest tak, że kula śnieżna toczy się. Toczy się i zabiera ze sobą kolejne drobiny, kolejne ludzkie umysły, które zaczynają funkcjonować normalnie, czyli zaczynają myśleć. I tego Wam życzę i życzę wszystkim tym, którzy z Wami będą ewentualnie rozmawiać na ten temat. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam do kolejnego komentarza.